Dzień dobry, a być może dobry wieczór. Godzina 4. Lecimy na PKP. Zaczynamy naszą wyprawę. Green Velo czeka. Lecimy pociągiem do Elbląga i plan jest na Białystok. A czy się uda? Czas pokaże, zobaczymy.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything.
Godzina 5:08. Wypoczęci, pełni entuzjazmu. Oszukani przez PKP, bo nie ma Warsa. Jedziemy.
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why
Idzie mój pogubiony kolarz. Wysiedliśmy na peronie numer 3. Mieliśmy trafić na 2, a szwagierek trafił na 4. Ale już się odnalazł.
Tak to jest, jak się wstaje o trzeciej.
<laughs>
on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dotarli do Elbląga po wielu bojach i trudach. Pogoda nie rozpieszcza, niebo zachmurzone. Przez pół dnia ma padać. Miejmy nadzieję, że nie będzie.
Że te pół dnia już minęło.
Ahoj, przygoda!
Folwark Kadyny. Jak widać, pogoda nas nie rozpieszcza. Leje jak nie wiem co. Zamiast piwa pijemy herbatkę. Zjedliśmy rosołek i czekamy, aż się chociaż trochę przejaśni. Normalnie byłoby zimne piwo, ale przy tej pogodzie jest ciepła herbata. I tak sobie podróżujemy. W deszczyku, nad Zalewem Wiślanym, już na Green Velo.
Jest super.
Nawet jeszcze nie ma dramatu. Nocleg ogarnęliśmy, więc może będziemy żyć. O, ała, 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 dobra. Kolarzu, czy ci nie żal pod górę podchodzić pieszo?
Pierdolę. Pieszo lżej.
<laughs> Ale nas wytargała ta górka. Pada deszcz, pada deszcz, dzwonią dzwonki roweru.
Dzwonią zęby.
Zęby też. Szwagierek, jak tam? Ci się podoba wyjazd?
Ja jestem zachwycony.
Pogodę trafiliśmy, nie?
Wymarzona.
Zasłużyliśmy.
Ani człowiek się nie przegrzeje.
No, jak to sam powiedziałeś, soczewki ci nie wyschną. Nie ma szans.
No i myć się nie trzeba co wieczór.
No jak nie trzeba, no.
Cały dzień w deszczu i się jeszcze mył wieczorem.
Już moje nogi to jest jakiś dramat z nieporozumieniem razem wzięte.
Na wakacjach myć się to za wakacje.
O, patrzcie, jaki piękny deszczyk. Rewelacja.
Dojechaliśmy do Braniewa. Ostatnie 5 km nas przeokrutnie przemoczyło. Leje cały dzień jak z cebra cały czas. Zajechaliśmy właśnie do bardzo miłej restauracji Braniewianka w Braniewie i czekamy na obiadek. Szwagier dostał super hiper herbatę,
Rozgrzewającą.
więc dzisiaj dzień z herbatą. W końcu od Braniewa nie pada. Jedziemy sobie po Green Velo, takimi tutaj wiejskimi ścieżkami, asfaltem, w miarę niedziurawym i nowym. Trochę pod górkę, trochę z górki. No ale te tereny mają to do siebie, że jest więcej pod górkę niż z górki. Jedzie Uwe Kolarz. Najgorsze są górki.
To tutaj było pod górkę?
Nie, tu było z górki. Miejscowość Płoskinia. Tutaj dzisiaj kończymy nasz ciężki dzień. Za chwilę będziemy w jakimś gościńcu, zajeździe, gdzie mamy zarezerwowany nocleg. Przejechane 71 km. Dotarli do apartamentów. Jak było, szwagier?
Jest dobrze. Ale było średnio.
Zobaczymy, jak będzie jutro. Po tak ciężkim dniu należy się nagroda za brak deszczu jutro.
Żeby pod górkę nie było.
O! Jak wiśnia w czekoladzie?
Dobra.
Grzeje.
Fajna.
A to najważniejsze, że grzeje.